Zawsze po prawej jesteśmy, a goście po lewej. Mamy tu pewien standard.
No, jest wszystko wypracowane.
Przyzwyczajony, zawsze kobieta po prawej.
Wszystko wypracowane.
Ale tu mężczyzna jest po prawej. Mężczyzna po prawej.
A może kobieta po prawej do mężczyzny?
No to jest kobieta po prawej do tego mężczyzny, także tu wszystko się zgadza.
Też jest. <laughs> Wszystkie warianty są.
<laughs> Dobrze, to co, zaczynamy? Dobrze. Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w Politechnice Koszalińskiej poświęconej podpisaniu porozumienia ze Stowarzyszeniem Klaster Metalika dla Przemysłu. Witam serdecznie moich gości. Klaster Metalika reprezentowany jest przez panią profesor Marzenę Frankowską, prezeskę klastra. I dzisiaj gościmy również pana Marka Dymszę, wiceprezesa Stowarzyszenia Klaster Metalika dla Przyszłości. Politechnika Koszalińska reprezentowana jest przez pana profesora Waldemara Kuczyńskiego, dziekana Wydziału Inżynierii Lądowej, Środowiska i Geodezji. Co ja powiedziałem?
Nie ten wydział.
Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Energetyki, przepraszam, mamy taki właśnie, bo to co chwilę, wczoraj podpisywaliśmy umowę faktycznie z tym wydziałem, przepraszam.
Mechaniczny.
I mówiąca te słowa Danuta Zawadzka. Witam Państwa bardzo serdecznie. Oddaję głos pani profesor Marzenie Frankowskiej, prezes Stowarzyszenia Klaster Metalika. I pani prezes, bardzo proszę trochę o klastrze nam opowiedzieć.
Szanowni Państwo, jesteśmy zaszczyceni, że dzisiaj dochodzimy właśnie do momentu, w którym podpisujemy umowę o współpracę z Politechniką Koszalińską. Klaster Metalika dla Przemysłu działa już od 2011 roku. Mamy bardzo szeroką współpracę ze środowiskiem naukowo-badawczym. Reprezentujemy kilkadziesiąt firm, które są zlokalizowane głównie w województwie zachodniopomorskim, ale również w północno-zachodniej Polsce. I już od szeregu lat współpracujemy z Politechniką Koszalińską. Dzisiejszy dzień jest w zasadzie takim momentem sformalizującym naszą współpracę, biorąc pod uwagę możliwości współdziałania w zakresie realizacji projektów badawczych, wdrożeniowych właśnie pomiędzy przedsiębiorstwami klastra Metalika a naukowcami reprezentującymi czy zgromadzonymi głównie na wydziale reprezentowanym przez pana profesora dziekana Waldemara Kuczyńskiego. Także liczymy tutaj na dalsze owocne działania. Dzisiaj jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy podpisać ten list o współpracy, który będzie wyznaczał jakby kolejne etapy naszych działań.
Dziękuję pani prezes. Pana wiceprezesa poproszę trochę o opowiedzenie o klastrze. Jakie województwa, jakie przedsiębiorstwa, jaki potencjał?
Generalnie klaster, tak jak wspomniała pani profesor Frankowska, skupia w sobie w sumie ponad 50 podmiotów. Jeśli chodzi o województwa, mamy w sumie trzy główne obszary, które staramy się obsługiwać, mianowicie województwo zachodniopomorskie, pomorskie i wielkopolskie. Jeśli chodzi o potencjał kadrowy, to nasi klastrowicze zatrudniają około 3-3,5 tysiąca osób. To jest bardzo duża siła, jeśli chodzi o pracowników. Generalnie wyszliśmy od samego początku z założenia, że takim fundamentem działania klastra jest potrójna helisa, czyli działanie na styku biznesu, nauki i samorządu. I niezmiennie od 2011 roku staramy się trzymać tej zasady, zapraszając do współpracy przedsiębiorców, którzy są trzonem klastra oraz tak zwane instytucje otoczenia biznesu, jak i oczywiście jednostki samorządu terytorialnego i naukowców. Generalnie tego typu połączenie gwarantuje wszystkim zainteresowanym stronom, czyli interesariuszom, bardzo sprawne działanie i ewentualnie właśnie możliwość startowania do wspólnych projektów oraz wykazywanie się aktywnością w swoich regionach, co jest bardzo cenne z punktu widzenia samorządowców oraz oczywiście naukowców, czyli w tym wypadku Politechniki Koszalińskiej.
Bardzo dziękujemy, panie prezesie. Poproszę teraz pana dziekana o przedstawienie najbliższych działań, które będą realizowane w ramach właśnie dzisiaj podpisywanej umowy.
Szanowna Pani Rektor, Szanowni Państwo, nasza współpraca, tak jak tutaj Pani profesor Marzena Frankowska zauważyła, już trwa od kilku lat. Zaczęła się w zasadzie w momencie, gdy Politechnika Koszalińska złożyła akces do Zachodniopomorskiej Doliny Wodorowej i ta współpraca wtedy się nawiązała. Następnie była kontynuacja w ramach konferencji Wodór napędem regionów, która to jest organizowana przez panią profesor. No i udział Politechniki Koszalińskiej w tutaj Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Energetyki był już od lat zauważalny, natomiast w ramach tej współpracy nawiązaliśmy również kontakty z klastrem Metalika dla Przemysłu. Ze względu na charakter badawczy i badawczo-dydaktyczny naszego wydziału.
Obecnie przygotowujemy się do takiego spotkania, które klaster Metalika zrealizuje na naszym wydziale w miesiącu czerwcu. Będzie to dotyczyć najnowszych technologii wytwarzania w ramach przemysłu przyszłości. I generalnie w największym elemencie tego spotkania będziemy zajmować się kwestiami związanymi z wytwarzaniem przyrostowym w zakresie wykorzystania metali wszelkiego rodzaju i tutaj my dysponujemy odpowiednią bazą laboratoryjną oraz doświadczeniem, żeby wesprzeć firmy, które są zrzeszone w klastrze Metalika w zakresie realizacji nowych propozycji konstrukcyjnych czy też innowacji technologicznych. W związku z tym wierzę, że dlatego zostaliśmy zauważeni przez klaster Metalika i ze względu na to nasze duże doświadczenie. Liczymy oczywiście na tę współpracę oraz na możliwość udziału w projektach badawczych i naukowych o charakterze krajowym, ale również międzynarodowym. To tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
Główne obszary tych badań.
A główne obszary badań, przepraszam, tak, rzeczywiście główne obszary badań to, proszę Państwa, wiążą się z głównymi specjalizacjami województwa zachodniopomorskiego. Jedną z tych specjalizacji są nowoczesne technologie, jak dobrze pamiętam, w zakresie metali, czyli metalowych konstrukcji. I tutaj będziemy oczywiście w tym obszarze przede wszystkim aplikować w ramach współpracy z klastrem Metalika, ale również w zakresie odnawialnych źródeł energii, bo wiemy doskonale, że w zasadzie tutaj środkowe Pomorze, a jeżeli chodzi administracyjnie, to województwo zachodniopomorskie stało się już uznanym zagłębiem odnawialnych źródeł energii, przede wszystkim w zakresie wykorzystania energetyki wiatrowej.
Jesteśmy liderem.
A jak się okazuje, Koszalin i okolice jest to miejsce, gdzie znajduje się bardzo dużo firm, które zajmują się technologiami konstrukcyjnymi właśnie z metali, no można tak powiedzieć, z metali. I bardzo dużo z tych firm również ma już współudział w realizacji inwestycji, które są związane z energetyką wiatrową, ale również z offshore'ową, ale nie tylko, bo ten obszar również związany jest z koniecznością budowy nowych sieci elektroenergetycznych i na naszym terenie też znajdują się firmy, które uczestniczą w takich działaniach, a Politechnika Koszalińska, w tym wypadku również i Wydział Inżynierii Mechanicznej i Energetyki, mając kontakty z tymi firmami, może się stać pewnego rodzaju hubem, który umożliwi zwiększenie zakresu współpracy pomiędzy tymi firmami a klastrem Metalika.
Dziękuję bardzo.
Świetnie. Bardzo dziękuję. Także jak widać, jest to kolejna umowa, która dotyczy współpracy Politechniki Koszalińskiej z przedsiębiorstwami. Tym razem umowa dotyczy klastra, który skupia w sobie, można powiedzieć, największych graczy w regionie, jeśli chodzi o przemysł metalowy, ale współpracująco szeroko z innymi również sektorami przemysłu i wierzymy, że potencjał Politechniki Koszalińskiej będzie również wzmacniał potencjał regionu. A to cieszy i napawa dumą, że klaster Metalika dla przemysłu jest właściwie takim tego typu klastrem, liderem w Polsce. Także bardzo się cieszymy z tego, że możemy sformalizować nasze działania i myśleć o ich dynamizacji w przyszłości. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dużo powiedzieliśmy. No to w takim razie przystępujemy do podpisania umowy.
Dobra.
Tak, tak.
Mikrofony, żeby było łatwiej.
Nie wiem, zostawiłam torebkę.
Ma Pan długopis? Ma Pan długopis?
Nie.
Masz
Zostawiłam
<laughs>
długopis tutaj?
torebkę.
Jest, nie, nie mam.
Dziekan ma.
Ja pióro pożyczę takie
Dobrze.
Mhm.
Jest, nawet pióro.
robocze, że tak powiem, to się nada.
Mhm.
Proszę bardzo.
Dobrze, o matko, piórem, dobra.
Dziekana.
Dziekańskim piórem. Dobrze.
To już przystępujemy.
Dobrze.
Tak. Teraz się patrzymy tam.
Dobrze.
Tak. Dobra, teraz się wymienimy.
Dobrze. Tak.
Mi się podoba. Dziewczyny podpisują, chłopaki patrzą.
Tak.
Pilnują. <laughs>
Bodyguardy ci. Dobra, teraz już możemy sobie przekazać. Dziękuję serdecznie.
Dobrze, bardzo mi miło i liczymy na dalszą współpracę.
Liczę na dalszą, tak.
Przepraszam, panowie, możecie podejść?
No właśnie, jako...
Troszkę bliżej.
Nie wiem, czy nam wolno.
No tak, czy możemy?
<laughs>
<laughs>
Jest, dobrze.
Gratuluję też i dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
A wymieniłyśmy się tym, bo myśmy
Też dziękujemy.
Pani dziekan, dziękuję bardzo.
miały się tym wymienić.
Dziękuję.
Właśnie.